Cześć, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj powiem coś o haczykach firmy Hends. Tutaj jest model 200 do mokrej muszki. I słuchajcie, firma, dla której robię jako podwykonawca, zamówiła sobie przynęty <clears throat> na tych haczykach i na tych chciałem teraz wykonać kolejne, więc kupiłem następną partię. Zostawiłem sobie na wzór. Tutaj jest wzór. Ok. A zobaczcie, co jest w tak samo opisanym pudełku, które przyszły dzisiaj. Myślałem, że mnie krew zaleje. To jest haczyk kupiony wcześniej, a to jest haczyk, który przyszedł teraz, który jest przede wszystkim cieńszy, inny kształt łuku kolankowego, mniejsze oczko. Może tak będzie widać. Zwróćcie uwagę. Stary, nowy. Stary w ogóle jest nawet większy. Nie wiem, o co tutaj chodzi. Katastrofa. A jeżeli chodzi o jakość, to ja nie wiem, czy w ogóle jest jakiś sens z mojej strony mówić o tym, bo to jest tragedia. To jest tragedia totalna. Powłoka na tych haczykach, to ja nie wiem, to tak jakby było czernione w oleju podczas hartowania, czy co? To jest totalna lipa jakaś. Oczka są niedogięte. Tutaj na przykład już jest rdza. Ale otwórzmy kolejną paczkę. Otworzymy sobie kolejną paczkę tego dziadostwa, bo inaczej o tym nie mogę powiedzieć. O, i już na dzień dobry. Proszę bardzo. Ale tu są jeszcze inne perełki. O, tu jest wisieńka na torcie, słuchajcie. Wisieńka na torcie.
Proszę, na czymś takim firma Hends chyba może nawet muchy sprzedaje, ja nie wiem. I to nie jeden haczyk jest taki, bo widziałem kilka, ale już w tym nie będę grzebał. Nie dość, że jest inny kształt, inny drut, grubość drutu, inna wielkość, to jeszcze są pordzewiałe. Katastrofa. Katastrofa totalna. O, i tutaj jest coś zbliżonego. Ale no, <laughs> to już jest mega naprawdę, słuchajcie. Popatrzcie. Kupiłem haczyk numer 8, a dostaję w pudełku co? Nie wiem, to może jakaś zbieranina jest, czy co to jest w ogóle? Ja stwierdziłem, że ja to muszę nagrać, bo po prostu mnie szlak trafia. Co to w ogóle jest? I popatrzcie, to samo opakowanie tu i tu. Popatrzcie się, grubość drutu jaka jest tutaj, grubość drutu jaka jest tutaj. Tu jest cieńszy i ma inny kształt, spójrzcie, chociażby łuku kolankowego. No i oczywiście już jest zardzewiały, no ja pierdolę. Nie wiem, co mam powiedzieć. Zdenerwowałem się strasznie, bo troszeczkę tego kupiłem. Mam pilną robotę na to. No ale co zrobić, no. Będzie trzeba zmienić firmę. Ja już od dłuższego czasu nie używam haczyków marki Hends z tego względu, że kiedyś dostałem reklamację na suche muchy. Facet zadzwonił, taki dobry klient mój. <clears throat> Powiedział: panie Szymonie, naprawdę muszki rewelacja, rewelacja, ryby wychodziły, ale co z tego, jak wyciągnęliśmy 1/4 ryb. Ja mówię, no ale to dlaczego? No mówi, bo wszystkie haczyki się nam rozginały albo łamały. No i to było kilka lat temu. W tym momencie stwierdziłem, że rezygnuję z tej marki kompletnie. Ja kupuję haczyki w Chinach, gdzie jakością biją na głowę. Coś takiego. Nigdy w życiu z chińskiej fabryki nie dostałem haczyków, które by wyglądały tak. No to jest moje zdanie. To jest moje zdanie na ten temat. Może macie inne, może wam pasują, mi nie pasują. Pokazałem dlaczego, nagrałem o tym filmik. No i tyle.
Nie wiem, czy wam się to będzie w ogóle podobało, czy wam to będzie do czegoś przydatne. Jeżeli tak, zostawcie coś tam po sobie. No i dzięki za oglądanie wszystkim, dzięki za wszystkie tam te łapki, subskrypcje nowe jakieś. I widzimy się w kolejnym, mam nadzieję, fajniejszym odcinku, gdzie będzie trochę weselej, a nie tak tragicznie. Trzymajcie się, dzięki, na razie, cześć.